Siemano widzowie! W dzisiejszym odcinku sobie otworzymy 42 star dropy i 7 megaboxów. Zaczynamy. Pierw będą megaboxy. Pierwszy megabox. Siódemka! Bardzo ładnie zaczynamy. I zaczynamy ze skinem do El Primo. I odznaki. Drugi megabox. Niestety czwóreczka. Trzeci megabox. Piątka. Ale nic nie będzie świecącego. Czwarty megabox w dzisiejszym odcinku. Bardzo słabe dropy. Kiełek! Ale dobry drop! Piąty megabox. Trójeczka. Bardzo słabo. Szósty megabox, piąteczka, więc też może coś być. Aj, nic nie będzie. Ale 10 gemów. Ostatni megabox. I 5 gemów na koniec. I to by było wszystko z megaboxów. I teraz najważniejsze, 42 star dropy. Pierwszy star drop. Bardzo rzadki. Legendarny! I stał power, ale słabo. Epicki. Bardzo fajnie. Emotka do Lili. Bardzo rzadki. Rzadki. Bardzo rzadki star drop. Rzadki, ale słabo. Rzadki. Rzadki. Epicki mamy. I Frank płaczący. Bardzo rzadki. Rzadki. O, błyskotki. Rzadki star drop. Bardzo rzadki. I 30 kredytów. Epicki. Punkty mocy. Rzadki. Rzadki. Jeszcze chciałbym jednego legendarnego. Ale by było fajnie. Epicki. Bardzo rzadki. Rzadki. Słabe dropy lecą jak na razie, widzowie.
Bardzo słaby drop, rzadki. Bardzo rzadki. Chociaż mityczny jeszcze jakiś. Otworzymy go teraz po rzadki, nic nie daje. Mityczny. Jest! Nowy brawler. B. Rzadki. Bardzo rzadki. Już chyba zbliżamy się do końca. Rzadki, bardzo rzadki teraz. Rzadki. Rzadki. Same rzadki mi lecą teraz. I teraz zaraz może być koniec. I to by było na tyle z tego openingu. Do następnego odcinka. Nara.